Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Paulina i dzisiaj jest ze mną jeszcze tutaj Cześć Aniu.
Ania.
I dzisiaj nagrywamy kartkę, którą zrobiłaś, Ania, Ty z kolekcji.
Tak. I T D Collection, inspirowane Klimtem.
No właśnie, i robiliśmy urodzinową kartkę dla kobiety. Znaczy Ania zrobiła, ja niczego nie robiłam. Ja tylko tu nagrywam.
Jak coś, to jest na mnie.
No nie, no to jest zasługa ten i, i uznanie dla twórcy.
Mhm.
I dobra, no to co, pokazujemy kartkę. Tło jest, tło jest nasze takie, bo takie mamy dostępne, ale starałyśmy się dopasować do...
Takie mamy dostępne
O, tu widać mnie.
kolorystyki. Mhm.
Patrz, widzę siebie, moją rękę. Nie wiem, w czym się odbijam, ale w czymś.
W szybce.
To czekaj, tak może. O, to się też odbijam ja.
Mhm.
No dobra. Okej, słuchajcie, jest kartka kwadratowa i
Tak. Na pudełku już widać wycięte z arkusza takiego, gdzie były różne takie elementy. Wycięte są klejnoty w takim niebiesko-złotym kolorze.
tak, piękny granat i zapraszamy do środeczka.
Tak jest.
Oj, widzicie kawałek parapetu. No co, nie będziemy ukrywać, że nagrywamy jak możemy. I mamy kartkę, czekaj, nie, trochę niżej, bo ja, ja próbuję kadrować, wiecie, wybaczcie nam tu mm, takie warunki przejściowe.
Niżej, dobra. No więc tak, karteczka piętnaście na piętnaście na bazie kraftowej.
Ania wyciąga.
W pudełku też jest tło zrobione z tych papierów. Wiecie co, no jest problem z, z zdecydowaniem się, jakie papiery wybrać, bo wszystkie są takie piękne, że można je tylko w ramkę oprawić i na ścianę powiesić i to by wystarczyło.
Tak. Nie, no z czym? Mhm. Taki był pomysł, że opra oprawi Ania w ramkę.
E, tak, że w razie czego jak nie wyjdzie kartka, to sam papier będzie i już.
Mhm. No ale, ale...
No ale stworzyłam coś takiego.
Ja mhm.
Tło jest wyklejone w kolorze takich szaro-niebiesko, hmm, zło, żółto, żółtych,
Ja się będę tak. Mm. Jak się nazywa? Ta, bo tu trochę widzę, aparat robi bardziej niebiesko, to jest takie laz, lazu, nie, lazu, lazurowe i trochę szmaragdowe.
lazurowe. Mhm.
O, szmaragd trochę z zielenią.
Mm.
Bardziej, no dobra.
No, także to nie widać dokładnie tych kolorów, jakie naprawdę są, ale no wierzcie, wierzcie nam, są śliczne.
Niżej. Ja tylko chciałam powiedzieć, że Ania okleiła tutaj inaczej wnętrze pudełka.
Przez pomyłkę.
No przez pomyłkę, ale powiem Wam, że fajnie to wygląda. No, mnie się podoba.
Miały być zakryte tutaj te oczywiście yy, ranty, no ale się pospieszyłam za bardzo.
Inaczej. Wygląda trochę jak okienko. Mnie się też podoba, także ok, to sobie przekładam.
No dobra, kartka.
O, może tak zasłonimy, wiecie co, parapet. Się będę odbijam. Dobra, i karteczka.
I teraz kartka.
Ja Cię kieruję, Ania, bo Ty nie widzisz w tym.
Mhm.
O, dobra.
Dobra, no to tak jak mówiłam, na bazie kraftowej jest podbite tutaj ramka złota z złota lustrzanego takiego arkusza. Yy, Karteczka jest, tło jest też z, z tego papieru.
Niżej.
Podbite jest na tekturkach od spodu, żeby to było takie przestrzenne trochę.
Podniesione. Mhm.
Podniesione.
Ekologicznie tekturki. I widzicie przy warstwy.
No, tak jest.
Na, na, na górze jest ważka.
No, a na górze na tym jest ważka przyklejona.
Niżej, czekaj kobieto, ja cię tu obniżę jeszcze.
Tak.
O.
I kwiatuszki jakieś też tego arkusza do wycinania. Na dwóch są tutaj takie mikrokulki przyklejone jeszcze, żeby dopełniły.
O. Fajnie to wygląda. Robi się takie bardziej jeszcze przestrzenny ten efekt. I piękna kobieta.
Tak, no i od spodu są też, tu jest kwiatuszek, a tu są klejnoty też doklejone.
No. Aha.
Jeden z nich jest też na tekturce, żeby go podnieść wyżej.
Okej.
I napis naucz się latać też.
Craft O'Clock widzę. Ja cię obniżam, Ania, bo ty mi podnosisz.
Mhm.
A pokaż tył jeszcze, bo tył jest ładny arkusz.
Dobra. I tył jest też, właśnie patrzcie, no ważka z kwiatuszkami i...
Super. Jeszcze. No bo w ogóle dla mnie to jest kartka, ja bym to okleiła.
No i nic więcej nie trzeba, no tak jak mówiłam.
Naprawdę jak, ach, jakby się, no.
To już jest od razu przyklejone na krafcie, bez już bez złotego.
No tak, bo to tył. I środek mamy wypisane życzenia.
No.
Czekaj, Ania, to ty może zasłoń życzenia.
Dobra.
Mamy czym? O, zasłoń nerką. Nie no, nerkę obróć.
Już, nie.
No dobra.
Zasłonię.
Ach, potem byliśmy prezent.
Y...
I środek jest wyklejony. I tu miałyśmy, mm, właśnie na tej karteczce jest
To są życzenia pod spodem, więc nie pokazujemy, ale tutaj jeszcze była wsadzona taka dodatkowa karteczka.
tak, z ilustracją prezentu dodatkowo.
Z... Tak jest. Mhm.
No i tu miejsce na życzenia. I tu właśnie tym złotym fajnie zrobiłaś kieszonkę. I też tu mamy kawałek Klimta. Czekaj, patrzę, o, bo super światło.
Mhm.
Super, pięknie, pięknie. Dobra. No i co? I tak się karteczka wygląda.
I to wszystko.
Dobra, tak trzymamy. No piękna jest kolekcja, śliczna, przeurocza i tak, Aniu, mi się bardzo podoba. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Przepraszam, wystawię Cię tu na ocenę. <laughs> Nie no, dobra. Ale no to po prostu napiszcie, jak wam się, czy Wam się podoba ta kolekcja, czy Wam się podoba karteczka. Nie, nie jest, myślę, jest, jest piękna, ale chyba nie jest taka łatwa do mm, zrobienia. No nie wiem, trudno chyba wybrać, co, co, jak to, jak to ugryźć.
No trudno wybrać. To fakt.
No i dobra, i znaczy ugryźć, jak to skomponować wszystko i co wybrać z tych papierów. Okej, no to, no to tyle. Coś jeszcze mówimy, Ania?
Tyle.
Nie, żegnamy się.
Nic, cieszcie się, twórzcie.
O, właśnie. I, no i nic. I, i oko cieszcie ślicznymi i pięknymi obrazami i kartkami.
Tak jest.
No to pozdrawiamy Was. Na razie.
Pozdrawiamy. Pa, pa.
Pa, pa, pa. Gdzie się wyłączy?